6 godzin trwało posiedzenie sądu, który zdecydował o 3-miesięcznym areszcie dla Piotra R., Wojciecha O. i Marcina O., organizatorów skandalicznego antysemickiego wiecu w Kaliszu. Mają poważne zarzuty, ale jeśli ktoś liczył, że mają jakąkolwiek refleksję, to niestety nie. Jacek Tacik.
3 miesiące pierdla, żeby zadowolić politycznie polityków, którzy s***ają ze strachu przed żydowskimi politykami.
Złość i nerwy, bo do tej pory Wojciech O. mówił to, co chciał i kiedy chciał.
Won z naszego kraju!
I miał na to ciche przyzwolenie.
Tymczasowe aresztowanie na okres 3 miesięcy. Przesłanką była obawa ukrycia się albo ucieczki podejrzanego, w szczególności tutaj ukrycia się. Sąd podzielił tą przesłankę.
Za to, co tu na kaliskim rynku robił i do czego namawiał 11 listopada,
Syjoniści to są wrogowie Polski!
usłyszał trzy zarzuty. Najważniejszy to nawoływanie do nienawiści na tle różnic narodowościowych.
Kpił z policji, kpił z prokuratury, twierdząc, że nikt mu nic nie zrobi. Co zresztą jest logiczne, no bo przez lata nikt mu nic nie robił.
I teraz, pana zdaniem, to jest decyzja polityczna, żeby coś mu jednak zrobić?
Tak, to jest decyzja polityczna.
Zarzuty poza Wojciechem O. usłyszał jeszcze Marcin O. i Piotr R. O jego pełnym nienawiści występie na kaliskim rynku i o symbolicznym spaleniu statutu kaliskiego, który od XIII wieku gwarantował prawa Żydom, informowały media na całym świecie. Kalisz stał się na chwilę symbolem antysemityzmu i to dlatego jego mieszkańcy wyszli w niedzielę na ulicę, żeby zaprotestować przeciw faszyzmowi.
Różnorodność.
Musimy powiedzieć, że w Polsce dla faszyzmu, wszelkiej odmian rasizmu, ksenofobii, homofobii nie ma miejsca. Że ten kraj jest krajem cywilizowanym.
Do przeanalizowania jest kilkadziesiąt godzin nagrań. Prokuratura wnioskowała o areszt dla trzech zatrzymanych, bo obawiała się, że będą mataczyć.
Obawa wpływania na zeznania świadków, czy też ewentualnie ustalenia przyszłych ról procesowych.
Skoro mamy nagranie, nie można mówić o tym, że oskarżony może w sposób bezprawny wpływać na tok postępowania.
Nie może tak być, że minister spraw zagranicznych Izraela tylko ma w Polsce być.
Zatrzymanym mężczyznom grozi do 5 lat więzienia. Dla Faktów Jacek Tacik.
To informacja więcej niż obiecująca.